No hej, z tej strony Olopomidoro, no i znowu w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w Rebirth Champions X, czyli polską grę od Powerful Studio. No i co, wchodzimy sobie tutaj, e, oczywiście zaznaczamy, no i jesteśmy w gierce, dawno znowu nie grałem, miałem niby no, grać w tą gierkę, ale no <laughs> nie grałem po prostu, więc jeszcze przed zaczęciem odcinka e, przypominam wam o łapce w górze i subiku z dzwonkiem oraz wbicie na Discorda mojego i na Discorda studia na Roblox e, Moonlight Games, które już za niedługo wypuszcza swoją nową grę Skate Race Simulator, e, która będzie kozacka i będzie to najlepsza polska e, gra na Roblox na sto procent. Więc co, ja już wam nie przedłużam i zapraszam was do odcinka. Tak jak już mówiłem, w dzisiejszym odcinku sobie tutaj wszystko obczajmy. W ogóle czy my możemy sobie odebrać ten prezent? Właśnie nie możemy. Odebraliśmy sobie chyba tylko za dwudziesty drugi dzień, <laughs> więc no giga mało. No i dodali, jak widzicie, dwa tysiące dwadzieścia cztery World. Jak wi-, jak wiecie, no to dwa dni temu, dla was już trzy. E, no był Sylwester, czyli po prostu obchodzenie nowego roku. E, no i też tutaj dodali Rebirth Champions X, dodali też nowy evencik, więc w sumie spoko, możemy sobie go w dzisiejszym odcinku obczaić. Mamy New Year Event, mamy jedno nowe jajko, dziewięć nowych petów, New Year Box, co jest ciekawe, w ogóle, y, że nie dodali tylko jajka. Trade Request Info plus Settings, ok, spoko, czyli pewnie, że nie akceptuje się trade'ów. Last Week of Season, y, czyli właśnie tutaj mamy ten sezon, go nie będę prawdopodobnie wbijał. Last Week of Christmas, cztery nowe Rebirth Buttony je i jeden nowy kod i book fixed, tutaj sobie odbierzmy za siedemdziesiąty piąty dzień. I mamy tutaj upgradesy. Ile tutaj jest tych, tych? Yy, dużo jest tych Rebirth Buttonów. Tak szczerze jest gi-, giga, giga sporo. Czy my tu coś mamy? Mamy. Dobra, weźmy sobie tu to poulepszajmy. No właśnie. Nie możemy sobie poulepszać, ponieważ jest to po prostu za drogie. No i co? Jeszcze przejdźmy sobie na aurę, ale no nie wydaje mi się, że na aurę też mamy. No może na następną mamy. E, dobra, mamy na następną, ale już na spooky aurę, która już była giga, giga dawno. No nie mamy po prostu, ale ja już tutaj nie przedłużam wam i lecimy sobie do tego dwa tysiące dwudziestego czwartego Worldu, no czyli do nowego świata, który został dodany. Ej, ciekawie to wygląda. Mamy tutaj jajko oczywiście i mamy tutaj boxa, e, no takiego New Year boxa. No i za co tu możemy? zero przecinek jeden procent from every dwa tysiące dwadzieścia cztery egg. Okej, spoczko. Możemy sobie chwilę potwierać oczywiście te jajka, e, i zobaczyć, ile tutaj mają te wszystkie pety. O Boże, one się tak szybko teraz otwierają, że ja nic totalnie nie widzę. Weźmy sobie Equibesta. No to jakieś, e, te, e, Rudolf fury się, em, tutaj zakładają oczywiście. No i tutaj mamy na przykład takiego Disco Bola, ale one są także słabe, więc będzie trzeba chyba sobie dropnąć albo Mythica, albo legendę, więc wydaje mi się, że ja sobie to wszystko tutaj oznaczę. No i lecimy sobie tutaj chwilę, e, potwierajmy, może s-, poczekajmy na tą legendę, bo no nie wydaje mi się, że ona jest giga rzadka. Chyba kilka już, o dobra, wydropiła nam ta legenda, zobaczmy, ile ona ma. E, dobra, ona daje dużo, ona daje bardzo dużo, bo jak widzicie, no <laughs> gdzie ona jest? Ona jest tutaj, ta legenda. No to widzowie, no to jest jakieś giga O P.
No i czy nam dropło? Nie, nie dropło, to sobie zaraz będziemy przecież otwierać te jajka, to pewnie sobie tam wydropimy parę tych e, boksów. No i co, przejdźmy sobie jeszcze do tego Christmas eventu, w którym no trochę farmiłem, ale nie było to jakoś za dużo, bo mamy, no mamy trzydzieści pięć milionów, a tutaj czy mi się założą, tak, założą mi się automatycznie pety, które mają tutaj ten mnożnik. No i jak to wygląda ta topka na przykład? Dwa, nie, trzy tryliony. Oj, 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 no to jest to sporo e, i nie wydaje mi się, że ja bym e, to po prostu wbił. Szkoda, że też tutaj nie było na przykład e, szukanie bombek, tak jak było rok temu, bo no z tego co pamiętam, no to rok temu właśnie było to szukanie bombek. Czy mamy jakieś spina? Nie, nie mamy żadnego spina niestety. No i jeszcze tutaj mamy te Santa Questy, które chyba nie będę robił. Nie będę ich robił, nie ma co. E, no to już będzie ostatni tydzień, a zaraz będzie update'ik, bo jak widzicie, no u góry mamy e, otóż to piętnaście razy klik, osiem razy luck, no i dwa razy speed, yy, w sensie hard speed, weźmy sobie to, otwórzmy tutaj. Czemu one się usuwają? Czy ja je wszystkie usunąłem? Dobra, widzowie, nie, no ja nie wiem, co ja tutaj robię. Yy, Zobaczmy jeszcze tego Christmas Passa, czy możemy tutaj cokolwiek kupić. sto pięćdziesiąt milionów, no czyli nie możemy. Yy, No i chyba to tyle zostanie. A je, ten jeden pet equip by się serio przydał za trzydziesty tier. Ojojoj, to ja chyba bym sobie go wbił, tak szczerze. Yy, Chyba przydałoby się go wbić, ale to później, już nie na tym odcinku, bo tutaj się skupiamy to, co się pozmieniało, a tam to już było od dawna. Więc co, możemy sobie pójść właśnie na ten dwa tysiące dwadzieścia cztery World. W ogóle chyba już średnio co dodają jakieś e, nowe, zwykłe World, tylko takie eventowe bardziej, e, bo były te dwa party chyba Christmasu, później był właśnie ten New Year, więc e, no sporo tego było. Tutaj w ogóle jest ten e, Christmas Event i tam są te różne światy. No jest już tego sporo w tej gierce. No ale co, czas sobie pootwierać właśnie te jajka. Przy okazji odpalę sobie boosty, e, bo dlaczego nie? A one się tam odpalają. Wszystkie, wydaje mi się, że wszystkie sobie tutaj na pół godzinki poodpalamy. E, tutaj mamy jeszcze special boosty, czy my coś możemy sobie odpalić? Możemy sobie pięć x klika, ale jakoś dużo nam to nie da. Więc co, za- zaczynamy tutaj otwierać, yy, no i widzimy się no za jakieś, no jakieś takie piętnaście dwadzieścia minut, coś takiego. A więc widzowie, jestem po jakimś czasie otwierania tych jajek, no i teraz sobie patrzymy czat, czy jest jakiś secret? Tak szczerze, nigdzie nie widzę, e, a więc no może nam nic ciekawego nie dropło. No i co, zobaczmy też, ile mamy tych giftów. Mm, Mamy ich dwadzieścia osiem, więc też nie jest źle. No i teraz sprawdźmy sobie pety i czy my coś ciekawego mamy. Okej, dobra, dropnęliśmy secreta wersji golden, który aż daje siedemdziesiąt jeden T D D. Oczywiście e, widać, że sztuczna reakcja, bo już to widziałem mm, chwilę temu, ale <laughs> no giga fajnie. No widzę, ja zawsze mam takie szczęście, że kiedy wracam do gierki, otwieram chwilę, to musi mi dropnąć jakiś dobry pecik. Nieco chyba jest ten rzadszy, co jest jeszcze dziwniejszą rzeczą, więc no giga fajnie, jeszcze eventowy, więc będzie dużo warty. Załóżmy sobie Equibesta i Craft Ala sobie weźmy. Craft Ala sobie weźmy, zobaczmy, jakie tutaj będą pety. O nie, co ja zrobiłem, widzowie. Nie, ja wziąłem Craftala. E, dobra, n- nieważne, bo przerobiłem też tutaj te mitiki. No ale tak, mamy cztery mitiki, mamy Secreta, który jest giga, giga mocny. Jak, jak widzicie, jak mi tutaj <laughs> zapierdzielają teraz te rebirthy. Więc no, giga fajny drop. Wydaje mi się, że jak na niecałą godzinkę otwierania jest giga, giga dobrze. Udało nam się dropnąć Secreta i to takiego giga rzadkiego, bo no to jest dwutysięczny Secret, to jak widzicie jest hashtag, czyli serial tak naprawdę tego Secreta. Tylko ja go dropnąłem jeszcze w wersji Golden. Jest ich dwieście osiemnaście właśnie w wersji Gold, więc no giga spoko. Właśnie, widzowie, przecież mieliśmy te gifty jeszcze do otworzenia, więc przy okazji sobie już je otwórzmy. Open all, <clears throat> lecimy. O nie, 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 o Boże, co ja zrobiłem? No to osiem już poleciało, e, <laughs> poleciało po prostu osiem, bo e, nie miałem tutaj oczywiście ekwipniętego, e, w sensie nie, że się usuwało mi po prostu wszystko. No i co, otwiera się, otwiera się i ostatnie cztery jajka, e, no i chyba same epiki. Ale zobaczmy, ile one w sumie mają, bo one mogą być też w sumie dobre. Aha, one mają aż siedem kropka cztery T D D. Okej, okej, czyli one są jednak dobre. O, tutaj też mi wszystkie pety ten. Z tego oczywiście przekraftujmy. No i tak wygląda mój team oczywiście, widzowie. Po otwieraniu niecałej godziny mamy takiego fajnego secreta. A więc co, widzowie? Ej, właśnie, możemy sobie tutaj zrobić e, parę właśnie e, tych, e, tej rebirth batonów, by się przydało, bo jak widzicie zapieprzają mi te rebirthy, więc lecimy sobie tutaj lepsze <clears throat> od góry i select. No i już tak szybko nie lecą, ale no widzowie, grubo, grubo. Ile my tutaj potrzebujemy do topki? No zależy, czy tam po tym T W G jest to O Q N coś tam. Więc zobaczmy, poczekajcie, Q N coś tam, Q N W, Q N W, Q N W. Dobra, nie widzowie, po, po tym jest jakiś Q T V, więc no dużo nam brakuje do topki, ale udało nam się nareszcie zdobyć jakiegoś fajnego peta, bo daje razy siedemdziesiąt jeden, więc jest no giga mocny. No i co, fajnie, fajnie, że się udało. W ogóle mamy tu jakiś C T, pierwszy raz to widzę, więc co, ja już wam dziękuję serdecznie za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że y, też sobie powrócicie do tej gry, bo no spoko się gra, tak szczerze, już jak widzicie top jeden ma sześćset dni przegranych, a ja w sumie mogę sobie zobaczyć, mam siedemdziesiąt, więc też nie jest źle. Więc ja wam bardzo dziękuję za oglądanie tego odcinka, zostawcie łapkę w górę i subika z dzwonkiem, ja już lecę, życzę wam miłego dzionka i co? Nara!